Przechodząc do tych pytań, wspomniałeś, można powiedzieć, o dość różnorodnych aspektach tego, co można by w skrócie nazwać zarówno kryzysem tożsamości, kryzysem legitymizacji. Niewątpliwie Unii Europejskiej. Mówimy o kryzysie finansowym, ale myślę, że w domyśle też często mówimy o kryzysie strefy euro. W dużym stopniu chyba można mówić o kryzysie europejskim, jako szeroko pojętym, tak się mówi. I takim pytaniem, które chyba się nasuwa, albo powinno się nasuwać nam jako młodym Europejczykom, świeżym, którzy dołączyli 10 lat temu, jest to, w jak dużym stopniu ten kryzys był wywołany także właśnie faktem rozszerzenia. Tego, że się nagle ta Europa odnalazła z dnia na dzień, można powiedzieć, w zupełnie innej wspólnocie, której się nie czuje do końca komfortowo. Myślimy to oczywiście o starej Europie, dla nas to był wielki moment, prawda? Punkt dojścia. Dla nich, można powiedzieć, od tego momentu kryzys, prawda, upadek konstytucji, zanim jeszcze rozpoczął się kryzys ekonomiczny, widać było wyraźnie, że Europa już przeżywa problemy. Kryzys ekonomiczny, można powiedzieć, tylko wyciągnął na wierzch i był takim katalizatorem. Czy uważasz, że teza jest uprawniona i czy jest jakby coś, jakby co w związku z tym dla Europy wynika? Czy na przykład fakt, że ta strefa euro chce się integrować, nie polega na tym, że chce się zostawić tych wschodnich Europejczyków poza nawiasem, a z drugiej strony oni dzisiaj najczęściej, poza może Węgrami, są dużo bardziej ekonomicznie spójni z tą Europą zdrową, północno-zachodnią, można powiedzieć.
Coś prawda, zdaje się, że wyłączyłem niechcący, ale nie wiem, to jest chyba zbyt skomplikowane urządzenie na mnie.
To jest chyba.
To jest niewątpliwie prawda, to znaczy wejście naszych krajów do Unii Europejskiej było szokiem dla zachodniej Europy. To jest bardzo ciekawe, często niezrozumiałe i były tyle niemądrych rzeczy było powiedziane w tym okresie w Polsce, to znaczy bez wyobraźni, bez zdania sobie sprawy. Ja pamiętam taką dyskusję wybitnego kiedyś polityka i może najzdolniejszego człowieka swojego pokolenia, który z polityki znikł, Jan Maria Rokita w Krakowie. On miał dyskusję z takim bardzo wybitnym intelektualistą europejskim. I on z nim rozmawiał po prostu, no można powiedzieć, językiem żądań właściwie. Nie zdając sobie sprawy z psychologii zachodnich Europejczyków. Zachodni Europejczycy, najbardziej świadomi ci, uważali, że oczywiście, że istnieje obowiązek przyjęcia krajów ze środkowo-wschodniej Europy. Po pierwsze, to było wpisane we wszystkich dokumentach europejskich, tylko można powiedzieć, wartość takich papierów, w których nikt nie wierzył, że to się kiedyś może realnie pojawić, jest ograniczona. To był szok, to był ogromny szok dla Europy Zachodniej. Chciałbym przypomnieć, że wtedy, kiedy był monachijski podpisywana umowa monachijska, prawda, między Hitlerem, Chamberlainem, Daladierem, prawda, i kto tam Francję reprezentował w tej chwili, nie pamiętam. W każdym razie wtedy Chamberlain, wracając do Anglii, wtedy kiedy Czechosłowację oddano Niemcom, mówił o tym, tłumaczył Anglikom o tym kraju, o którym nic nie wiemy i który nas nie interesuje. On powiedział takie zdanie i to odzwierciedlało świadomość, to znaczy trzeba mieć świadomość, że w naszej części Europy była taka naturalna identyfikacja i się mówiło powrót do Europy, powrót do Europy, ale z drugiej strony tak tego nie odbierano. Jest taka anegdota, która jest o Niemczech, o zjednoczeniu Niemiec. Otóż na początku, otóż kiedy ludzie z NRD demonstrujący zaczęli mówić, jesteśmy jednym narodem, mając na myśli zachodni i wschodni Niemcy, to wtedy zachodni Niemcy odpowiadali, my też. Jesteśmy innym narodem. Otóż to jest anegdota, nie wiem na ile ona rzeczywiście takie słowo padała, prawdopodobnie to jest po prostu anegdota, ale ona opisywała pewną rzeczywistość, to znaczy jak u nas mówiono powrót do Europy, to wcale tego nie traktowano. Tam oczywiście ze wzruszeniem, że te zmiany, ją dyktatura obalona, ale przecież była świadomość, że zachodni Europejczycy będą płacili bardzo poważne środki za to przyjęcie, że to oczywiście geopolitycznie się opłaci. Można powiedzieć, że to było wielkie przedsięwzięcie, rozszerzenie Unii i że ono opłaciło się również zachodnim Europejczykom per saldo, przynajmniej jeżeli chodzi o potencjał, powiększenie rynku, zdynamizowanie. Ale przecież to jest do dzisiaj, to jest problem, to nie jest problem tylko Węgier. Rumunia i Bułgaria wbrew umowom nie wpuszcza ich się do strefy Schengen, prawda? Do dzisiaj nie wiadomo, kiedy zostaną wpuszczeni do strefy Schengen. Jest obawa, to nie jest problem tylko gospodarczy, prawda? To jest problem, który występuje na wielu płaszczyznach. Teraz inny aspekt, który jest mniej zrozumiały, bo to myślę, że to jest zrozumiałe, prawda? Natomiast właśnie ty wspomniałeś o tym, o Konstytucji Europejskiej, która została pogrzebana w wyniku odmowy Francuzów i Holendrów, którzy odpowiedzieli nie. To były dwa kraje, które zorganizowały referendum na ten temat. Dlaczego odmówiły nie? U Holendrów na przykład to było bardzo jasne, to znaczy oni żyli przedtem w małej Unii Europejskiej, w którym się czuli jak w swoim domu, z zachodnimi Europejczykami, których oni dobrze znali. Często to było od czasów Karola Wielkiego, to była wspólnota, prawda? To było, można powiedzieć, imperium Karola Wielkiego.
Otóż nagle tu się pojawiły państwa, które są znacznie większe od nich, które ze względu na swoją ludność będą odgrywały większą rolę we wszelkich procesach głosowania i na które to kraje równocześnie Holendrzy będą mieli płacić. No wyobraźcie sobie po prostu sobie psychologię po prostu zwykłych obywateli. Oni weszli do naszego domu, uważają, tak jak ten polityk, którego wymieniłem, że miał do tego absolutnie prawo zająć natychmiast salon, rozgościć się w salonie, <laughs> z barku wyjąć <laughs> dobre whisky i traktować je jako naturalne. Otóż po prostu tutaj nie było symetrii, to nie było traktowane. Także oczywiście to był poważny problem. Trzeba powiedzieć, że on został przezwyciężony w dużym stopniu, nie całkowicie, nadzwyczajnie dobrze i trzeba powiedzieć, że tutaj Polska do tego się przyczyniła, mając niezwykłe rezultaty, które są przez Polaków niedoceniane i również zwłaszcza po zakończeniu rządów PiS-u, prowadząc politykę znacznie bardziej proeuropejską i konsensualną, poprawiając stosunki z Niemcami, z Rosją, z wszystkimi. Polska jest teraz traktowana naprawdę jak członek klubu, to znaczy ja uczestniczę bardzo często w różnych konferencjach również na Zachodzie i to jest dla mnie psychologicznie, to jest bardzo interesujące zjawisko. Do niedawna, jak mówiło się o Europie, to tak naprawdę wymieniało się równocześnie stolice i kraje tylko zachodniej Europy. I zastanawiano się nad stanowiskiem tego polityka czy tamtego polityka. Otóż teraz w sposób naturalny Polska jest wymieniana jako jedyny kraj z tego. To znaczy Polska już do tej geografii wyobrażonej Europejczyków, że Polska została z Europą zintegrowana. To nie jest błaha sprawa. To jest bardzo istotna zmiana, bardzo istotny, bardzo, bardzo istotny czynnik. Także można powiedzieć, że tutaj nastąpił postęp. Natomiast, że to było traumatyczne przeżycie, które nie zostało do końca skonsumowane, że to był jeden z elementów oddalania się Europy od zachodnich Europejczyków, prawda? Że to się stał dom półobcy. To jest, trzeba, tak powiem, wykazywać empatię w stosunku do zachodnich Europejczyków, którzy przez kilkadziesiąt lat tworzyli tę strukturę.
Teraz zobaczymy, chyba się być z mikrofonem, bo się bateria się skończyła.
A, nie umiesz się ruchomić tego, tak?
Bateria się skończyła.
Nie, chyba nie. Ja coś tam naciskałem. Moim zdaniem się nic nie skończyło, tylko...
Świeci się na czerwono, więc...
Aha.
Halo? O, tak, słabo. Słyszą mnie Państwo teraz? Jak mówię?
Mówiąc prawdę, i bez mikrofonu byłoby cię słychać.
Gorzej. Pewnie tak, albo nie tak, ale to posłużę się tym, bo tam chyba działa lepiej. W każdym razie wspomniałeś Bułgarię i pamiętam, jak w Sopocie Iwan Krastew w swoim stylu interesująco sformułował Tak interesująco powiedział o tym, że Bułgaria, kiedy wstępowała do Unii Europejskiej, miała być docelowo jak Grecja, czyli umiarkowanie skorumpowana, z umiarkowanymi problemami gospodarczymi, no może nie specjalnie europejska, ale nie sprawiająca większych problemów. Natomiast po tych, no, w ich przypadku 7 latach, okazało się, że Grecja bardziej stała się jak Bułgaria, czyli kraj z w zasadzie dysfunkcyjną gospodarką, instytucjami i w zasadzie no, de facto bankrut, chociaż uratowany pieniędzmi europejskimi. Dlaczego ta konwergencja, o której się wydawało, że dzięki funduszom unijnym, dzięki tym transferom, zwłaszcza mówimy o starej Europie, ona się w zasadzie nie udała? Skąd te problemy dzisiaj wewnętrzne właśnie krajów południa? No, docelowy zamysł był taki, że one mają w pewnym sensie się upodobnić, tak? Znaczy kraje bogatsze miały trochę się mniej wzbogacić po to, żeby biedniejsze się wzbogaciły nieco bardziej. I to miało, ta integracja ekonomiczna miała poprzedzać integrację polityczną. Okazuje się, że dzisiaj chyba przepaść między Niemcami a krajami południa jest jeszcze większa niż wtedy, kiedy ta integracja się zaczynała.
Psychologicznie na pewno znacznie większa, to znaczy to jest jedna z tych nowych linii podziału, mówiąc prawdę, która przyczyniła się do pewnego zasypania linii podziału na wschód i zachód. <laughs> To znaczy, że różnice między naszymi krajami a Zachodem gdzieś tam zostały zapomniane ze względu nagle na pojawiający się dramatyczny problem krajów południowych, na które trzeba było masowo ułożyć bardzo poważne środki. No, tu są różne przyczyny. Po pierwsze, na pewno błędy popełnione ze względów czysto politycznych w przyjmowaniu do strefy euro krajów, które nie powinny były przyjęte. Przede wszystkim to dotyczy Grecji. I to była decyzja polityczna tak naprawdę Giscard d'Estaing, który był zaprzyjaźniony Karamanlisem, ówczesnym prezydentem Grecji. I takiej mitologii, no, kraj, w którym się zrodziła demokracja, jak może się znaleźć poza Unią Europejską. To było gumkami. Znaczy Grecja nie dorosła. Znaczy Grecja pod tym względem jest daleko poza Polską, jeżeli chodzi o uznanie po prostu takich elementarnych reguł prawa funkcjonowania państwa. To znaczy w Polsce, mimo całych doświadczeń i PRL-u, prawda, i skorumpowania, i nieefektywności, to my jesteśmy już na dalekim zachodzie w porównaniu z Grecją, prawda? To jest niesamowite. Ale to dotyczy nawet Włoch. To znaczy, że Prodi, który wówczas był premierem Włoch, trochę sztucznie on doprowadził do poprawy sytuacji finansowej Włoch. Wtedy, kiedy Niemcy przeciwstawiały się przyjęciu Włoch do strefy euro. To znaczy w pierwotnym projekcie strefy euro nie było miejsca nie tylko na Grecję, nie było miejsca nawet na Włochy. To znaczy, że to był kraj, który nie ma finansów publicznych, chociażby już płacenia podatków. To znaczy poziom płacenia podatków dla ludzi jest tak niski. O Włoszech często mówiono jako o społeczeństwie bez państwa. Podobnie tak mówiono o Argentynie, gdzie zresztą bardzo duży procent jest ludności włoskiego pochodzenia, prawda? To znaczy, że tam społeczeństwo, druga gospodarka równoległa odgrywała dużą rolę. Innymi słowy, Brak było często elementów nowoczesnej gospodarki i nowoczesnego państwa w takim rozumieniu jak krajów północnych, czy w krajach północnych, znaczy sprawny, taki weberowski, prawda? Sprawnej administracji, sprawnej gospodarki. To powinien był być proces dłuższy przyjmowania i bardziej rygorystycznie sprawdzany. Otóż pod tym względem kryteria czysto polityczne decydowały i powodowały, że to one się przyczyniły do tego kryzysu załamania się. Gdyby pomyślano o tym w momencie przyjmowania wspólnej waluty i wprowadzono jakiś reżim pośredni, okres przejściowy, prawdopodobnie można było wtedy uniknąć tego. Na dodatek przecież nie jest tylko wina tych krajów, to jest też wina takich krajów jak Niemcy, czy też przede wszystkim Niemcy. Niemcy korzystały z nieodpowiedzialności tych krajów. To znaczy polityka Niemiec jest merkantylistyczną polityką oparcia rozwoju o eksport. No ale jak jeden kraj eksportuje i ma wielką nadwyżkę budżetową, ogromną zupełnie, to muszą być inne kraje, które więcej importują i które mają wielki deficyt. Innymi słowy, ten system poprzez tani kredyt, między innymi poprzez nieodpowiedzialność banków niemieckich i francuskich, on subwencjonował właśnie nieodpowiedzialność takich Grecji, takich Włoch i innych krajów. Innymi słowy, mechanizmy, które były tworzone również w ramach euro, do tego się przyczyniały. Poza tym, co to było euro? Euro to oznaczało wspólny, taka sama stopa procentowa, czyli w krajach wysoko rozwiniętych, takich jak Niemcy, była taka sama stopa procentowa, jak w krajach, w których ta stopa powinna być znacznie wyższa ze względu na niższy poziom. Kredyt powinien był być znacznie droższy. Otóż tani kredyt powodował, że można było prowadzić nieodpowiedzialną politykę konsumpcyjną. Na przykład budownictwo w Hiszpanii było kompletnie obłąkane. To znaczy tam stworzono więcej, tam budowano niż w całej reszcie Europy. To było kompletnie irracjonalne. Ale to było wynikiem między innymi funkcjonowania euro, <laughs> między innymi niskiej stopy procentowej. Oni sobie mogli pozwolić wtedy, kiedy poziom rozwoju gospodarki nie powinien był na to pozwolić. Także tutaj te różne mechanizmy związane z wprowadzeniem euro, one pogłębiały, zamiast sprzyjać konwergencji, o której wspomniałeś, to wręcz przeciwnie, one uruchamiały mechanizmy dywergencji, z którymi mamy dzisiaj do czynienia i które idą bardzo daleko, to znaczy włącznie z taką właściwie wojną kulturową w ramach Europy. No, te wzajemne oskarżania, prawda, północy i południu i to na poziomie już takim cywilizacyjnym, kulturowym, prawda, ta Clash of Civilization, o którym Huntington mówił, zderzenie cywilizacji <laughs> obserwujemy dzisiaj w Europie i często zresztą z straszliwymi stereotypami, jak pani Merkel mówiła dość nieodpowiedzialnie, że narody Europy muszą pracować tak samo ciężko jak właśnie jak Niemcy i że nie ma różnicy Europy. Otóż ona sobie nie zdawała sprawy, że Grecy, jeżeli o ilość czasu pracy, to oni pracują więcej niż Niemcy. Problem organizacji i efektywności tego, prawda? Natomiast to nie jest tak, że to się da sprowadzić do stereotypów, że tam leniwych południowców, którzy się wylegują na pięknych plażach, prawda? I tych protestantów surowych, którzy myślą tylko o zbawieniu i o pieniądzach, prawda?
Myślałem, że przez swój przykład się przekonam do tego, żeby zasiąść, ale widzę, że się nosi po scenie, więc też wstanę.
Ale to bardzo cię proszę.
<laughs> Też wstanę w takim razie. Trochę wspominaliśmy o tych, można powiedzieć, chorych ludziach Europy. Natomiast wydaje się, że dzisiaj być może największym problemem Europy jest Francja. To znaczy ja tak przynajmniej patrząc na tę drugą część motoru, który zawsze Europę napędzał, dzisiaj Francja względem Niemiec, no już chyba nie można mówić o tym, że ma pozycję równorzędną, chociaż stara się nadrabiać miną. Dla mnie jednak szokujący sondaż, w którym Marine Le Pen i Front Narodowy na pierwszym miejscu w sondażach na razie, szczęśliwie, bo jest daleko do wyborów we Francji. Co się dzieje takiego z Francją? Dlaczego Francja tak bardzo boi się globalizacji? Dlaczego prezydent w sumie bardzo proeuropejski w swoich deklaracjach już dzisiaj ma tak fatalne sondaże? I Francja, której problemy są nierozwiązywane, mam wrażenie, od lat. Czy jest jakaś szansa na naprawę i znasz świetnie elity francuskie i Francję, czy jaką diagnozę stawiasz? Z czego wynika ta słabość dzisiejsza dawnego giganta?
To trzeba by sięgnąć bardzo głęboko w historię. Znaczy są, jak zawsze przy skomplikowanych zjawiskach społecznych, gospodarczych, kulturowych są różne poziomy przyczyn. I tu można by sięgnąć setki lat w przeszłość, to znaczy całą tradycję monarchii <laughs> francuskiej później poprzez jakobinizm, to znaczy tradycję silnego, scentralizowanego państwa. Tam się społeczeństwo tworzyło wokół państwa, a nie państwo było wynikiem procesów społecznych. I tam i do dzisiaj, to znaczy, że tendencje etatystyczne są bardzo silne w Francji. Można powiedzieć, w pewnych okresach historycznych to było wielkim plusem. I na przykład jest sporo największych przedsiębiorstw francuskich i najbardziej rozwiniętych, to jest atom, to są samoloty, można by znaleźć wiele, to jest wynikiem inwestycji państwa, subwencjonowania. Elity francuskie były przedmiotem podziwu, te wielkie, tak zwane wielkie szkoły francuskie, w innych krajach Europy. Otóż po prostu w ostatnich dziesiątkach lat mamy zupełnie inny model rozwoju. To jest związane z globalizacją i nie tylko. To znaczy, to jest rynek, to jest konkurencja, elastyczność, to jest zupełnie inny. Ten tradycyjny model rozwoju okazuje się Okazuje się nieefektywne, także można powiedzieć, że to jest na najgłębszym poziomie. Poza tym już widziałem takie badania po wojnie we Francji, że Francuzi gorzej znoszą niepewność na przykład niż anglosaskie społeczeństwa. Ja nie znam takich badań dla Polaków, więc trudno mi to porównywać. To też można powiedzieć wpływało na wielką rolę państwa, państwa opiekuńczego, w ogóle państwa. I to jest interesujące, w sondażach opinii publicznej Francuzi należą do narodów najbardziej krytycznych w stosunku do kapitalizmu czy gospodarki rynkowej, prawda? Mając bardzo rozwiniętą, no, mimo kryzysu obecnego, mając bardzo rozwiniętą, bo można powiedzieć kapitalizm swoisty i kapitalizm, gospodarkę rynkową, równocześnie są niesłychanie są krytyczni. I jest pewien poziom irrealizmu, to znaczy, że Francuzi chcą zachować swój model w tempie, kiedy on stoi w oczywistej sprzeczności. Na to nakłada się słabość elit francuskich, które nie potrafią społeczeństwu zaproponować języka. Francuzi nie rozumieją, że tak powiem, współczesnego świata i boją się, chcą zamykać. Stąd też tendencje nawet antyeuropejskie. Mają poczucie, że projekt europejski, który w dużym stopniu był projektem Francji, Francja umiała doskonale po wojnie wykorzystać więzi z politycznie słabymi Niemcami i niejako mówiły w imieniu Francji i Niemiec i narzucały swój projekt i cała administracja europejska była tworzona na wzór instytucji francuskiej. Otóż oni widzą, zwłaszcza do 1989 roku, że Francja traci kontrolę nad Europą. I stąd też to głosowanie za Konstytucją Europejską, strach i odwracanie się, że Unia Europejska staje się nośnikiem tych tendencji globalizacyjnych, a nie ochroną przed tendencjami globalizacyjnymi. Na dodatek doszliśmy do rządów Hollande'a, który jest inteligentnym człowiekiem. Kiedyś z nim jako emigrant miałem z nim sporo do czynienia, kiedy był szefem Partii Socjalistycznej. On jest inteligentnym człowiekiem, ale równocześnie to jest człowiek bez wielkiego formatu, to nie jest przywódca. I on jest bardzo konserwatywną politykę prowadzi. On ma nadzieję, że powiedzmy leczenie snem, że poprzez sen można będzie Francję doprowadzić do nowoczesności. To niestety trzeba obudzić Francję i to jest tylko Francja często w swojej historii, która zawsze była narodem bardzo konserwatywnym i równocześnie o świadomości rewolucyjnej, nie tylko świadomości, ilość rewolucji, która zafundowała w swojej historii, równa się ilością polskich powstań, prawda? I to jest, i można powiedzieć, że okresy długich konserwatyzmu były przerwane taką spazmami rewolucyjnymi. Innymi słowy, tam jest strach, który jest obecny ciągle w świadomości, prawda? No, ostatnio to był 68 rok, który jest do dzisiaj idealizowany w pewnych środowiskach, prawda? Innymi słowy, To nie jest tak, że się nie zmienia i struktura gospodarcza jest często bardzo nowoczesna, różne fragmenty, natomiast administracja, państwo jest kompletnie niedostosowane do epoki. Sarkozy, poprzedni prezydent, próbował zmieniać, próbował wprowadzić i miał w jakimś sensie prawomocność. Francuzi rozumieli, on znaleziował język, równocześnie on był kompletnie arbitralny, był nieodpowiedzialny, elementy korupcji były. To był taki panisko pełen fantazji, który w dzień, w którym został wybrany, poszedł do najbardziej luksusowej knajpy z gronem znajomych, w którym byli jacyś tam gwiazdy pop, prawda, popu, jacyś tam paru polityków. To wszystko zgorszyło Francję. Oni mają inne wyobrażenie o godności państwa. U nas nie ma takiego wyobrażenia. We Francji ciągle jest właściwie takie królewskie, władzę się postrzega tak jak władzę królewską ciągle, otoczona jest szacunkiem, prawda, niezwykłym. I to było źródłem zgorszenia. Wulgarność, on był wulgarny po prostu. Francuzi tego, gdzie estetyka odgrywa bardzo wielką rolę, nawet po francusku mówiąc, prawda, on nigdy nie skończył wielkiej szkoły. To był pierwszy prezydent francuski, który nie skończył elitarnej szkoły. Prawda? Francuzi go wybrali, bo on miał w sobie coś, obietnicę przyszłości i równocześnie jego chaotyczność, nieprzewidywalność, elementy wulgarności, prawda? To, że on nie interesował, nie zajmował się Francją, tylko zajmował się swoimi kolejnymi kobietami przez pół roku, rozwodził się z jedną, <laughs> żenił się z drugą. Francuzi nie są pruderyjni. To nie chodziło o to, że mieli mu to zarzut, tylko to, że się nie zajmował Francją, tylko zajmował się życiem osobistym, prawda? Tego Francuzi nie mogli wybaczyć. Także to była szansa, która została zmarnowana, bo on niewątpliwie miał równocześnie potencjał modernizacji i miał ambicje, prawda, dla Francji, ale brak jakichś wyrazistych koncepcji.